Fundacja na Rzecz Rozwoju Powiatu Wieluńskiego nagradza stypendiami szkolną młodzież już dwadzieścia lat. To oczywiście główny jej cel. Dzięki współpracy fundacji z wieloma firmami, które są sponsorami stypendiów, ale też pieniądzom z tak zwanego jednego procenta, z roku na rok udaje się przyznawać ich coraz więcej, choć czasy są trudne.
Rozpoczęliśmy działalność w dwa tysiące drugim i już były pierwsze stypendia też w tym dwa tysiące drugim, ale przez pierwsze cztery lata były to stypendia semestralne, czyli dwa razy w roku były przyznawane, więc dlatego dwudziesta trzecia edycja, mimo że dwadzieścia lat dopiero niepełnej działalności. I przez ten cały okres przyznaliśmy siedemset dwa stypendia na kwotę ponad milion czterysta tysięcy złotych.
Szkolna młodzież bardzo interesuje się stypendiami, wnioski składa jak tylko ogłaszany jest nabór. Konkurencja jest naprawdę duża, a jak wygląda to w tegorocznym rozdaniu?
Te stypendia fundacji są w ramach programu Równe Szanse i to są stypendia skierowane dla absolwentów szkół podstawowych, którzy są w tej chwili w pierwszej klasie szkoły średniej, uczniów szkół ponadpodstawowych, jak również dzisiaj będziemy mówić też o stypendiach dla studentów, którzy w ramach programu stypendiów pomostowych otrzymali stypendia na rok akademicki dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi. W tym roku wpłynęło wniosków siedemnaście, przepraszam, siedemdziesiąt dziewięć do fundacji. Przyznaliśmy piętnaście stypendiów w ramach tych środków, które posiadamy. Także zainteresowanie bardzo duże.
No i ta selekcja, ten wybór przez Państwa też rzeczywiście dosyć chyba trudny.
Trudny, ale on jest teraz ograniczony też do średnich, ponieważ średnie tutaj decydują, ale też muszę powiedzieć o tym, że nie jest to też jedyna, jedyny element, ponieważ mamy stypendia również tak zwane stypendia specjalne ufundowane przez poszczególne firmy.
Uczymy się oczywiście dla siebie, ale jeśli przy okazji dobrych wyników jest również szansa na pieniądze, to czemu z niej nie skorzystać? Młodzież bardzo poważnie podchodzi do sprawy, otrzymane ze stypendiów pieniądze inwestuje, jak za chwilę się okaże, głównie w swoją dalszą edukację. To takie pierwsze spotkanie ze stypendium, z pieniążkami dodatkowymi za naukę w Twoim przypadku?
Nie, w moim przypadku y, nie, ponieważ w podstawówce też otrzymywałam od czwartej klasy stypendia. Ale to były stypendia y, z mojej gminy.
A powiedz mi, na co te pieniążki stypendialne przeznaczysz?
Mm, Te pieniądze jeszcze się tak nie zastanawiałam za bardzo, ale pewnie znajdę jakąś y, mądrą rzecz, na którą będę mogła wydać te pieniądze.
Powiedz, w czym ty się specjalizujesz? W czym ty jesteś najlepsza? W jakiej dziedzinie? Humanistyka, nauki ścisłe? Jak to wygląda?
Y, Ja uczęszczam do klasy pierwsza B, która jest y, profilem y, biochemicznym. I w przyszłości chciałabym zostać kardiologiem. Dlatego będę kształcić się mm, w takich przedmiotach jak biologia i chemia.
Ja chyba sobie zaoszczędzę jeszcze na studia i bardzo się cieszę, że mogę uczestniczyć, mogę dostać to stypendium.
Ja również na studia i jestem bardzo zaszczycony, że to mnie właśnie wybrano.
Powiedzcie, w czym się specjalizujecie, w czym jesteście najlepsi, w czym najlepiej się czujecie, w jakich przedmiotach?
Ja chyba najlepiej się czuję w chemii, szczerze. Biologia też bardzo mi odpowiada, ale nie jestem aż tak dobra.
No ja najbardziej przedmioty humanistyczne, głównie polski, angielski, ale też historia. Jest naprawdę wiele opcji, które mnie interesują i, i będę musiał podjąć decyzję, którą wybrać.
A ty na co to stypendium przeznaczysz?
Ja również na studia, tak jak właśnie powiedziałem, tak, tak. Aczkolwiek no, na razie zaoszczędzę i, i, i kiedy będzie czas studiów, to wówczas przeznaczę te pieniądze na określony cel.
Nagrodzonym stypendystom oczywiście serdecznie gratulujemy. Na koniec tego miłego spotkania wszyscy pozowali do pamiątkowej fotografii, a dłuższa relacja z rozdania stypendiów do zobaczenia w szkolnym magazynie Short Press.